Cześć, dzień dobry. Witajcie w kolejnym Bajcie. Dzisiaj poruszyć chciałbym temat z pogranicza prowadzenia kampanii reklamowych, jak i web developmentu, czyli budowy stron. A mianowicie chodzi mi o optymalizację techniczną stron W W W. Wiele osób przygotowujących kampanie reklamowe, skupiając się na decyzji, jaka, jakiej treści mają być reklamy, jakie grafiki mają być użyte, jakie ma być targetowanie, przykłada zbyt małą uwagę do jakości strony docelowej, czyli do miejsca, gdzie użytkownik po kliknięciu reklamy ląduje. Dzisiaj chciałbym się skupić akurat nie na treści, jaką użytkownik znajdzie na tej podstronie, która oczywiście swoją drogą musi być logicznie powiązana z treścią reklamy, natomiast bardziej nad technicznymi aspektami takiej strony, mm, strony docelowej. Wyobraźcie sobie taką sytuację. Wasz potencjalny klient wyszukał Was w Google, zobaczył Waszą reklamę, klika lub reklama dogoniła go na Facebooku, również klika i zaczyna się przekierowywanie na Waszą stronę domową. No ale wczytywanie strony trwa i trwa i trwa i nie widać, żeby miało się skończyć. Zniecierpliwiony użytkownik klika wstecz, wybiera inną reklamę, przechodzi do konkurencji. Albo strona szczęśliwie się załadowała, ale jest zupełnie niezoptymalizowana pod urządzenia mobilne, rozsypała się, jest nieczytelna, nie da się z niej korzystać. Użytkownik robi to samo, klika wstecz, idzie do waszej konkurencji, klika inne reklamy. Takie sytuacje oczywiście nie pozostają bez śladu dla narzędzi, które dostarczają reklamy, tak jak na przykład tu wymienimy Google'a czy Facebooka. Oba te narzędzia dbają o doświadczenia swoich użytkowników, to znaczy dbają o to, żeby szybko, wygodnie i skutecznie znaleźli rzeczy, których szukają i załatwili sprawę. W związku z czym strony, które dostarczają słabe doświadczenie użytkownikowi, na przykład długo się wczytują albo nie wczytują się w ogóle, są nieczytelne na urządzeniach mobilnych lub nie są prawidłowo opisane technicznie pod, pod Google, aby Google wiedział, co na tej stronie się dokładnie znajduje, są najzwyczajniej w świecie karane. Karane przez Google'a, karane przez Facebooka. Na czym polega takie karanie? No takie karanie w przypadku Google'a polega na przykład na tym, że wasz content, czy to reklama, czy wasza strona w wynikach organicznych, nie będzie wyświetlana tak często, jakby mogła być. Dodatkowo w przypadku reklam płatnych, zarówno na Facebooku, jak i na Google'u, dochodzi do tego efekt cenowy. To, aby wasza reklama się pojawiła, musicie zapłacić Google'owi więcej. To ma kompensować Google'owi średnie doświadczenie dla użytkownika z niego korzystającego, na które go wystawia, pokazując waszą reklamę. Jak zatem możemy sprawdzić, jak Google widzi naszą stronę, jak ją ocenia? No jest do tego specjalne narzędzie Google Speed Site Insights. Wchodzicie na podstronę Google'ową, wstukujecie nazwę swojej firmy i następuje analiza. Jako wynik analizy dostajecie punkty, które oceniają przyjazność Waszej strony na desktopie, przyjazność Waszej strony na urządzeniach mobilnych. Dostajecie listę rzeczy technicznych, które sprawiły, że ta ocena jest taka lub inna. Jeżeli jest niska, to na przykład dostaniecie informację, że Wasze zdjęcia na stronie są za ciężkie, bo ważą tyle i tyle. Co ważne, dostaniecie też informację, które z tych elementów i jak poprawić. Na przykład jest informacja, to zdjęcie może być skompresowane o jedną trzecią. Dla osób ciekawych w opisie filmu będzie znajdował się dodatkowy link do narzędzia, które pozwoli porównać technicznie Waszą stronę ze stroną konkurencji, jak i również przetestować, jak długo Wasza strona będzie ładowała się na wolniejszym internecie G S M, na przykład w sieci trzy G. Podsumowując, zanim odpalicie kampanię i zaczniecie wydawać pieniądze na reklamę, sprawdźcie, jak wygląda techniczna strona Waszej strony internetowej. Hej!